Witam, tutaj Molendus i w tym poradniku pokażę wam, jak zabezpieczyć swoje konto Steam. Jak wiadomo, teraz wakacje się kończą, to wszystkie gimbo z kamery przylecą i trzeba się zabezpieczyć przed tym. Po pierwsze, sprawdźcie swój e-mail. Polecam Gmaila. Jeżeli macie inny e-mail, który obsługuje weryfikację dwuetapową, to też jest dobrze. A co do weryfikacji dwuetapowej, to wchodzimy na linka z opisu. Klikamy rozpocznij. Trzeba hasło podać jeszcze raz. I jak widać, teraz mnie pyta za każdym razem, bo ja już mam to włączone wcześniej. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ja mam tak, yy, z telefonu autentykatora, którego nie używam, es em esowe, których często używam bardzo, i kody zapasowe, które mam, ale ich w ogóle nie używam. Teraz pokażę wam, jak to działa. I teraz, jak widać, prosi mnie o pozwolenie i na telefonie dostaję właśnie, czy chcę się za, na pewno zalogować. Kliknę tak. I jak widać, zalogowało mnie normalnie. I teraz jeszcze raz wam pokażę dokładnie opcję z es em esem. Specjalnie się wyloguję, żeby to działało prawidłowo, żeby dobrze pokazać. I jeszcze raz Gmail. I teraz tak, jak się spróbuję zalogować w inny sposób, to mogę es em esem, mam dwa numery, tak więc oboje, mi to obojętne, bo dual SIM-a, tak. I zaraz zobaczycie, że mi przyjdzie kod es em esem i po prostu wpisujemy kod z es em esa. No i jak widać, dostałem kod i wystarczy go przepisać. No i jak widać, też działa. I teraz tak, jak już mamy zabezpieczony e-mail, weryfikację dwuetapową, dobre hasło i w ogóle polecam na Steamie założyć blokadę rodzinną, a dokładnie jest PIN rodzinny. Nawet jak ci ukradną konto, w sensie, że hasło i login, to muszą też ten PIN podać. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jak to, jak włączę to, zawsze po zalogowaniu o to pyta. Nawet jak jesteś na swoim komputerze, to po wylogowaniu się jeszcze raz to zawsze prosi. Trzeba tu kliknąć, wpisuję PIN, bo jak widać nic nie mogę zrobić tutaj, nic nie mogę kliknąć. Nie ma gier, nie ma nic. I teraz włączam i jest wszystko. Tak więc jak to zrobić? Yy, ustawienia rodzinne, zarządzaj trybem rodzinnym. I polecam mieć tylko wybrane gry, wszystko odznaczone.
Wszystko odznaczone polecam mieć, bo jak zaznaczy coś, to wtedy on może grać w tę grę bez kodu. I uwaga, jak chcecie komuś dać konto, na przykład, nie wiem, boosting robicie, czy coś takiego, czy koledze chcecie dać, to ustawcie, wyłączcie grę z kodu. Czyli cofam i tutaj na przykład za zaznaczam C S A chcę, tak, że dać, chcę dać dostęp do C S A, ale nie polecam tego robić na dłużej, bo na przykład jak ktoś się włamie, może ci waka załatwić dalej. Ale na przykład jak chcesz komuś pożyczyć, to nie dawaj mu kodu nigdy. Da, odblokuj mu grę, wejdź, odblokuj mu grę i daj mu z odblokowaną grą, ponieważ wtedy on nie może nic edytować, może tylko grać w tę grę. Teraz stworzę pin. No i jak widać, mam teraz zabezpieczony tak jak miałem. Mam nadzieję, że wam to pomogło. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do zasubskrybowania kanału.